I gdzie ten nieszczęsny Paweł Chmielewski, który zadaje mądre i konkretne pytania, odciąga ludzi od wiary? Bo pyta o doktrynę? Bo sam chce znać odpowiedź od najważniejszych i najwyższych hierarchów? Przecież nie mówi nic od siebie. Nie dodaje nic, co byłoby sprzeczne z nauczaniem Kościoła od setek lat, tysięcy lat. Więc jak można człowiekowi zarzucić, że sieje zgorszenie? W głowę się puknij, durny człowieku. Zgorszenie może wywołać chaos moralny i duchowy we wspólnocie, a nie pytanie o prawdę. Wszyscy święci Kościoła pytali o prawdę. Święty Tomasz, Augustyn często zadawali pytania podważające wiarę, aby uzyskać prawdziwą odpowiedź, która i tak do wiary ich prowadziła. No i ten fragment również jest istotny nie tylko w kontekście dogmatycznym, ale również skandali, które występowały w Kościele katolickim, takich jak nadużycia seksualne duchownych, które wywoływały zamęt i nieufność wśród wiernych. Skandale są najbardziej nośne i faktycznie bolą bardzo. Ale przecież nie tylko one podkopują w ludziach wiarę.